No to akcja. Ok. A więc tak, słuchajcie, moczymy sobie zieloną, zielony czyścik. Czyścik jest dwustronny. Jedna część taka niby chropowata, tak, ale bardzo delikatna i druga pogromca tłuszczu. Wyciskamy. Mam talerz. Zobaczcie, jest to od śniadania zastygnięte jajko, które było sadzone na miękko. Więc bierzemy czyścik tą częścią właśnie chropowatą. Zwróćcie uwagę, że nie używam wody i tylko przecieram. Jedną część, bardzo proszę, jak zbiera. Czyścik sobie składamy, tak żeby było jak najwięcej części czystych do mycia. I mamy jeszcze jedną czystą powierzchnię. Różne rzeczy niestety przyschnięte. Wiecie, jak to jest, nie? Jak talerz jest przyschnięty. Ok. I teraz przekładamy sobie ściereczkę na drugą stronę i nasz pogromca tłuszczu ściąga wszystko. No i najprzyjemniejszy moment. Słychać? Jaka czystość? No i oczywiście z drugiej strony również. I teraz wystarczy tylko pod minimalną dawką wody przepłukać. Jest czyściutki. Dziękuję.